Panie, panowie, dzień dobry.
Dzień dobry.
Bliżej siebie, bliżej siebie.
Bliżej siebie.
Jest takie fajne powiedzenie, kto się potrafi śmiać z siebie, ten będzie miał ubaw do końca życia.
Bardzo to lubimy i przyznam, że y, nauczyliśmy się i uczymy się stale, albo stale to podtrzymujemy, y, nauczyliśmy się tego dystansu do siebie.
Hmm.
Bo y, oczywiście są ludzie, którzy mają większe poczucie humoru, niektórzy mają nieco mniejsze, ale jesteśmy bardzo też przyzwyczajeni, przywiązani do pewnych koncepcji siebie, do pewnego widzenia siebie. I bardzo poważnie, ja mówię tutaj trochę generalizując, ale myślę, że część z nas się może przejrzeć, przejrzeć w tym opisie, że bardzo poważnie traktujemy samych siebie.
Mhm.
I teraz to sprawia, że życie jest trochę cięższe. To sprawia, że się spinamy, że mamy więcej pretensji, że mamy więcej oczekiwań wobec siebie.
No, że się spinamy troszeczkę, tak. Mhm.
Generalnie wszystko jest takie sztywniejsze i cieńsze.
No nie ma też takiej przestrzeni na finezję, tak, na, tak, na taką radość codzienną, cieszenie się byciem ze sobą.
Tak, tak, tak. Mhm. Byciem ze sobą samym przede wszystkim, przede wszystkim.
Ze sobą samym, tak, bliżej siebie.
No więc to powiedzenie, że kto y, się potrafi sam z siebie śmiać, będzie miał ubaw do końca życia, bardzo mi się podoba. Tak jak mówię, wdrożyłam je i y, ten dystans pozwolił mi y, rzeczywiście poczuć się lepiej.
Mm.
E, oczywiście my mm, tutaj często mówiliśmy o tym poznawaniu siebie, rozpoznawaniu siebie, prawda? Sprawdzaniu, co jest moje, do czego jestem zbyt przywiązany, jaki głos mówi w mojej głowie. To wszystko nam pozwala y, bardziej określić, kim jesteśmy, co tak naprawdę lubimy, czy to, co robimy, jest rzeczywiście tym, co wybieramy.
Mhm.
I w takim też podejściu z tym, z tym właśnie humorem i dystansem mniej traktujemy to, co nam się nie uda, jako wielką porażkę, prawda?
Oczywiście, to jest bardzo cenna obserwacja i taki, taki skarb w życiu, jeśli nawet jakieś trudniejsze doświadczenia potraktujemy jako naukę o sobie, ale ta lekkość właśnie sprzyja temu, żeby tak to odebrać, każdą lekcję, każdą naukę, doświadczenie.
Mhm. Mhm. Tak, ja, ja, ja uważam, że i mówię, to, to czym się z Wami dzielimy, to, jest, to są, to, to są nasze, e, nasze doświadczenia, to znaczy przećwiczone, tak?
Hmm. Przećwiczone, tak, tak, tak.
Coś, co, co kiedyś wprowadziliśmy w nasze życie i testujemy i, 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 i pielęgnujemy, jeżeli nam to przynosi e, e, pewną ulgę, satysfakcję, sprawia po prostu, że jest większy flow w życiu.
Mm, mm.
Więc mm, to podejście właśnie mówiące, że nie ma porażek, Yy, tylko że są pewne doświadczenia, dzięki którym możemy wiedzieć na przykład, co wolimy, czego nie wolimy, tak?
Mhm.
Możemy podjąć decyzję, że chcemy na przyszłość inaczej, tak? Yy, w ogóle widzimy siebie jako mm, współtwórcę tego zdarzenia i też nie y, obarczamy ani nikogo na zewnątrz y, winą za to, że nam się coś nie udało, ale siebie też nie obarczamy winą.
Mhm.
Czym innym jest wzięcie odpowiedzialności, prawda?
Mhm.
Też już o tym mówiliśmy.
No tak. Czyli jakby zbieramy dane z każdego przypadku i w związku z tym rozwijamy się, bo zyskujemy dane do samorozwoju, wiemy o sobie więcej i to wtedy to życie codzienne i codzienne wyzwania staje się naprawdę ekscytujące i staje, staje się frajdą.
Tak. Y, Powiedziałabym, że tak, jakby dążymy do tego, żeby było ekscytujące. Czasami jest po prostu tak jak życie trochę trudne, wyzwaniowe, ale właśnie chodzi, jak to, jak przepływamy przez te kolejne e, etapy naszego, tak.
Mhm. No, no na pewno nie pomagamy sobie stosując poważkę, prawda, w tej
Tak, tak. Tylko żebyśmy tutaj też nie mylili dwóch rzeczy, bo są, bo, bo są sytuacje takie, gdzie rzeczywiście trzeba stanąć w pewnej powadze, ujrzeć rzeczy, jakimi są.
w życiu. Mhm. Mhm.
Czasami to wymaga od nas większego skupienia, przejścia przez pewne emocje, jakby stanięcia do tej sytuacji.
Mhm.
Czy to będzie choroba, czy jakieś inne nieszczęście, które dotknęło nas albo kogoś z zewnątrz. Więc jakby tutaj ta powaga jest, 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 jest i uszanowanie, ona się wiąże z uszanowaniem sytuacji, jest bardzo ważna. Natomiast jak mówimy o poważce, to są te wszystkie sytuacje, gdzie tak bardzo jesteśmy przywiązani do pewnych koncepcji i tak bardzo wrażliwi na swoim punkcie, tak, że ym, no właśnie wierzymy w cudze opinie na swój temat i ym, jakby nie pozwalamy sobie na popatrzenie z innej perspektywy.
Na swoim punkcie, tak, tak, tak. Mm.
A jeżeli wyciągniemy trochę tej poważki, wypompujemy, to okazuje się, że coś, co było problemem, nie jest problemem.
Mm. Mm.
Że to, co mm, uważaliśmy, że nas bardzo dotyka, jest tylko jedną z koncepcji, z którą możemy się zgodzić albo nie musimy.
Mm.
Yy, I, no i właśnie, jest po prostu lżej, a jednak każdy z nas woli, jak jest lżej, jak jest sympatyczniej, niż jak jest ciężko i ponuro.
Mhm.
To jakby znowu podejść do takiego ze spinką, tak.
I ze spinką, tak, tak. Oczywiście śmieszkowatość też może nie być tutaj wcale rozwiązaniem, bo możemy coś za tym, za tym kabaretem, który odstawiamy znowu z przesadą, coś ukrywać i, i to może być rodzaj jakiejś zasłony.
Mm.
Znam to też z własnych doświadczeń, także tutaj trzeba jak zwykle wyważyć, tak? Także tutaj dobrze zwróciłaś, Kasiu, uwagę, że że powaga jest potrzebna tam, gdzie jest potrzebna, tak, tak.
Tak. I, ale tak jak mówisz o tej śmieszkowatości i o przykrywaniu czegoś taką zasłoną dymną, dla mnie to się wiąże jeszcze z jedną kwestią.
Mm. Mhm. Mm.
E, i, i tutaj nawiązuję do tego zdania wyjściowego, prawda, że kto się potrafi z siebie śmiać, będzie miał ubaw do końca życia.
Mm.
E, a do mnie przypłynęło zdanie, kto jest ciekawy siebie, e, będzie miał zajęcie do końca życia, będzie, będzie, będzie miał co robić do końca życia.
Mm. No, no to jest...
I zobacz, tak.
To jest coś bardzo kluczowego, to co mówisz, no bo w końcu to jest chyba jedna z definicji bycia tutaj, na, dla mnie przynajmniej, taki sens bycia na ziemi, żeby poznawać siebie maksymalnie, prawda?
Mhm. Mhm. No tak, i teraz tak, co to znaczy być ciekawym siebie? E, Ja tu widzę to w takiej perspektywie, powiedziałabym, bardzo szerokiej, to co możemy nazwać holistyczną, transpersonalną, wielowymiarową.
Mhm.
Po, po, po prostu kim ja tak naprawdę jestem jako człowiek, jako istota, co ja tutaj robię, dlaczego w taki, a nie inny sposób ym, realizuję swoje życie e, i do czego mnie to wszystko prowadzi.
Mm. Mhm. W takiej albo innej konfiguracji, prawda, personalnej.
Takiej albo innej konfiguracji, tak. I znowu tutaj się możemy podzielić naszym osobistym doświadczeniem, bo to podejście, którym się z Wami tutaj dzielimy i będziemy dzielić, jest, jakby nie towarzyszyło nam od początku.
Mm. Mm.
Pojawiło się w pewnym momencie, tak, w wyniku naszych osobistych przeżyć, wyzwań.
No, przeżyć, wyzwań, tak, yy, kryzysów, trzeba to też powiedzieć wprost.
Tak. I kiedy jak zaczęliśmy właśnie zaglądać za tą zasłonę, za tą kurtynę, próbować zrozumieć, co sprawiło, że znaleźliśmy się w tak trudnym momencie naszego życia, tam znaleźliśmy tak ciekawe odpowiedzi na własny temat, tak, takie zrozumienie tej sytuacji.
Mhm. Mm. Mhm.
I to właśnie nas doprowadziło i do dystansu do, na, do samych siebie, to nas również doprowadziło do, e, nowo, do podejścia z odpowiedzialnością i powagą tam, gdzie trzeba.
Mhm. Mhm.
I to obudziło jeszcze większą ciekawość tego, kim jesteśmy i co tutaj robimy.
No i też doceniliśmy bycie ze sobą, akurat w naszym przypadku bardzo dużo wyciągamy jedno z, od, z drugiego, jakby to są te wszystkie takie fajne prowokacje, triggery.
Mhm.
Nie chcę mówić lustro, ale jeśli coś, coś wychodzi na wierzch, to bardzo fajnie jest to w parze przepracowywać i jeśli się tylko po prostu stanie twarzą do tego i nie, nie schowa pod dywan, to jest to zawsze fajna okazja do tego, żeby, żeby pójść dalej.
Mhm.
I to, i to jest ta radość bycia razem i, i bycia w ogóle życia.
Mhm. Tak, ale ja uważam, że wiesz, no i czy się jest razem, czy się jest osobno, każdy jest jakby skonfrontowany sam ze sobą i tutaj jest ta ciekawość właśnie, Tego, kim jestem, co jest moje, czy podoba mi się moje życie, jeśli się nie podoba, to co mogę z nim zrobić, czy moje ciało jest zdrowe, jeżeli moje ciało nie domaga, dlaczego, co ono chce mi opowiedzieć, tak?
Mhm. Mm. Mm.
O, o jakiej historii chce mi opowiedzieć, jeżeli, mm, czy ja w ogóle mam marzenia, a jeżeli nie mam marzeń, to dlaczego sobie nie pozwalam marzyć? To jest w ogóle zaproszenie do tego, żeby wziąć taką odpowiedzialność za swoje życie w znaczeniu, nie tylko jesteś odpowiedzialnym człowiekiem, prawda, też znowu uderzamy tutaj w taki dzwon powagi wielkiej, tylko tego, że my naprawdę mamy więcej możliwości i sprawczości w swoich rękach do tworzenia własnego życia.
Mm. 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 Mm.
I, i właśnie ta ciekawość prowadzi nas do odkrycia, co nas jeszcze w tym zatrzymuje, tak? Co moglibyśmy usprawnić. I wierzcie nam, nam obojgu, bo to testujemy naprawdę wielokrotnie i przyznam, że nawet ostatnio znowu weszliśmy na jakiś kolejny ym, poziom, piętro, w kolejne miejsce rozpoznania samych siebie i siebie wzajemnie.
Poziom, level, tak. Mhm. Mhm.
I znowu ma, przeżyliśmy momenty aha, tak, takiej...
Mhm. No by, były momenty też, tak, nie były to łatwe momenty, bo zawsze to wyjście po schodach wyżej wiąże się z jakąś leciutką zadyszką, ale też już jest obserwator, który wie, że ona jest po coś, że teraz ten oddech trzeba troszkę uspokoić i, i zharmonizować. I teraz faktycznie jest ten inny poziom znowu patrzenia na, na siebie. I, i to poznawanie siebie jest ważne, dlatego że wtedy na bieżąco robimy ze swoim życiem porządek. Jeśli jesteśmy ciekawi siebie, przyglądamy się sobie, to na bieżąco po prostu działamy, prawda? A jeśli, jeśli po prostu zostawiamy te rzeczy na, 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 na przyszłość, na nie wiadomo kiedy, <laughs> rozwiązujemy to w nieokreślonej przyszłości, no to jest to uciekanie przed tym poznawaniem siebie i tracimy może bezpowrotnie szansę na, na zrobienie kolejnego kroku do przodu, na rozwój.
A, przyna- a przynajmniej rozciągamy to mocno w czasie.
No właśnie, co też znamy, nie jest potrzebne, ani nie służy.
Ja bym powiedziała, że właśnie ta, jak się zepnie z sobą te, te dwie maksymy, powiedzmy, czyli a, bycie, bycie, ten dystans do siebie i to, że jesteśmy siebie ciekawi, to naprawdę jest to cudowne, cudowne narzędzie, które nas popycha dalej.
Mm. Mm.
I powtarzam to i będę powtarzać na pewno przez jeszcze jakiś czas, że jest tyle możliwości dzisiaj, tyle narzędzi, tyle metod do tego, żeby właśnie y, poeksplorować samego siebie y, i y, dzięki temu sprawić, żeby to życie było czymś pięknym.
Są takie ładne powiedzenia, bądź artystą swojego życia, bądź kreatorem swojego życia, weź swoje życie w swoje ręce. Jakkolwiek to nazwiemy, to my bardzo głęboko Was zachęcamy, jakby biorąc, opierając się na własnym doświadczeniu, do tej eksploracji siebie, do rozpoznawania siebie i do, żeby, żeby nie zakładać, że stan, który jest, jest stanem zastanym, nie do zmiany, że tak musi już być, zapewniamy, tak nie musi już być.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Tak.
Natomiast właśnie warto tam tą kurtynę trochę, czy te drzwi otworzyć, odsłonić i zobaczyć, co tam na nas czeka.
Mm. Mm.
Jaka wersja nas, <laughs> jaki, jaki prezent od życia, od świata.
Tak. Czyli otwieranie się na rozwiązania, wyrażanie intencji, y, pomaga też temu, temu pójściu do przodu ze sobą.
Tak. Mhm. Tak, i ja, ja, tak, i to takie, wiecie, nie zawsze mamy gotowe odpowiedzi, z reguły, z reguły gotowych odpowiedzi nie ma, natomiast w momencie, kiedy jesteśmy w otwartości względem samych siebie i, i mówimy właśnie o tym, chciałbym się, do, czego się mogę o sobie dowiedzieć, jaki jest następny krok w moim życiu, co ciekawego mnie jeszcze czeka, to naprawdę ta, ta ścieżka się przed nami pięknie rozwija.
Mhm. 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 Czyli mniej dlaczego coś się wydarza, a bardziej co mam się dowiedzieć, prawda?
No ja bym była, ja jest jakby, jeśli chodzi o to pytanie, dlaczego mi się coś przydarza, więc ja, ja w ogóle uważam, że można je wypowiadać na róż, różnymi, różnymi tonami i to zdanie, ależ dlaczegoż mi się to własne właśnie przydarza, stawia nas w takiej pozycji osoby bezwolnej, tak, która w ogóle nie wie, dlaczego to niepodmiotowej.
O sobie. Mhm. Mhm. Tak. No nie podmiotowej w każdym razie, tylko tak, tak.
Więc jeżeli zapytamy dlaczego w znaczeniu, jaka jest prawdziwa przyczyna, ale czemu to ma mi służyć, co ja mam się z tego o sobie dowiedzieć, nauczyć, no to wtedy y, naprawdę zmienia postać rzeczy.
Mm. Mhm. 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 No to zmienia postać rzeczy, tak, tak.
Także y, czasami wydaje się, że ta zmiana nie jest, znaczy to spojrzenie, y, naprawdę nieduża, nieduża zmiana w spojrzeniu może być wielką zmianą w ogólnej perspektywie i, i, i tym, co, co dostajemy w odpowiedzi.
Mhm. Mhm. Kto się potrafi śmiać z siebie, <laughs> ten będzie miał radość do końca życia.
Siebie. Powiem tak już prywatnie na boku, że Robert się kiedyś bardzo na mnie obrażał <laughs> i bardzo tak y, y, zacinał, jak coś mówiłam. Dzisiaj ma o wiele większy dystans do tego i naprawdę już się potrafi z siebie śmiać. Prawda?
Do następnego.
Do następnego.